Cześć, jest dzisiaj z nami motka Edge pięćdziesiąt Ultra. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się jej używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę. Tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też, bo są bardzo ładne. Cena cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć czy cztery tysiące pięćset złotych bez złotówki. Jest jedna wersja u nas sprzedawana, jeden terabajt pamięci wbudowanej i szesnaście ramu, więc bardzo, bardzo dużo i to w jakiś sposób tam tłumaczy tą wysoką cenę. W dodatku do szesnastego są jakieś promocje, odkupy, dostajemy słuchawki bardzo fajne, o tutaj je wrzucałem na shorta i jeszcze odkup chyba pięćset złotych, nie pamiętam, trzeba sobie sprawdzić, ale to do szesnastego. Jak się to skończy, no to już zostajemy z ceną cztery tysiące pięćset złotych. I teraz tak, czy to dużo, czy to mało? Moim zdaniem to jest bardzo dużo. Procek tutaj to jest Snap osiem S Gen trzy i na przykład za Poco F sześć z takim samym procesorem, wersja dwanaście pięćset dwanaście, trzeba zapłacić jakieś dwa dwieście, dwa trzysta złotych. No więc dużo, dużo mniej. Oczywiście tutaj optyka jest o wiele lepsza niż w tym Poco, ale patrząc się tylko na wydajność, no to dostaniemy urządzenie tak samo wydajne, dużo, dużo taniej. Idąc dalej, za chwileczkę będzie do Polski wchodził Honor dwieście Pro na początku lipca w wersji dwanaście pięćset dwanaście i on już ma optykę zbliżoną do tego, może troszeczkę gorszą na papierze, nie wiem jak będzie w rzeczywistości, natomiast tam mamy obiektyw główny, szeroki kąt i obiektyw tele, dwa i pół krotne, dwuipółkrotne przybliżenie, główny i tele jest z optyczną stabilizacją obrazu, no więc wygląda na papierze całkiem nieźle i tamten telefon w Europie kosztuje osiemset euro, co w przeliczeniu na złotówki daje nam jakieś trzy i pół tysiąca złotych. Oczywiście w Polsce, znając życie, będzie drożej, dlatego że Polska to jest bogaty kraj, Polacy to są bogaci ludzie, w związku z czym można nas łupać na więcej pieniędzy. Tak niestety to wygląda i na zachodzie smartfony nie tylko Honor, a generalnie są tańsze niż u nas, więc ja obstawiam cenę w Polsce jakieś trzy osiemset, nawet jeżeli to będzie te trzy osiemset, to i tak jest mniej niż cztery pięćset bez złotówki. O, no więc tak wygląda smutna rzeczywistość. Może to troszeczkę jest tak, że motki macie ostatnio dużo w telewizji, wchodzi w różne akcje reklamowe i tak dalej, i tak dalej, chce zdobywać rynek, no i ktoś za to musi zapłacić. Niestety wygląda na to, że jak zwykle płacą za to klienci, chociaż, żeby nie było, sam telefon jest naprawdę <laughs> bardzo fajny, bardzo przyjemnie mi się go używa i spokojnie mogę go polecić. Tylko pytanie za ile? Pudełko. Pudełko też jest na wypasie.
Tutaj na górze mamy etui. I to etui jest fajne, dlatego że to etui jest takie silikonowe, twarde. O, już je wyjmiemy. A, dobra. Ale jak widzicie, ja nie nosiłem tego telefonu w etui, dlatego że ten telefon ja mam w tej wersji takiej pseudodrewnianej, za chwileczkę o tym powiem, bardzo mi się podoba. No i po prostu stwierdziłem, że nie, po co mam sobie psuć te wrażenia, ale jak ktoś by chciał, etui bardzo ok jest, więc to już jest plusik. A tutaj dalej też jest nieźle, dlatego że tada, proszę bardzo, mamy ładowarkę stu dwudziestoopięciowatową. Telefon ładuje się błyskawicznie. O, proszę, sto dwadzieścia pięć jest. Telefon ładuje się błyskawicznie. W dodatku ma ładowanie bezprzewodowe, więc naprawdę pod tym względem też jest świetnie. No i pudełka tak moim zdaniem powinny wyglądać, przynajmniej jak płacimy dużo za telefon, to wiemy, że producent nie oszczędzał na innych rzeczach. Chowam ten bałagan, sprzątam ten bałagan i opowiadam o telefonie. Zaczynamy od budowy i od wykonania. Ja mam telefon, tak jak widzicie, z drewnianym tyłem, ale spokojnie, to nie jest drewno, to jest jakaś masa, w której przeważającym składnikiem jest drewno, ale są też jakieś inne rzeczy, to później jest formowane i tak to wygląda. Wygląda obłędnie, wygląda ślicznie, bardzo, bardzo mi się podoba, między innymi dlatego też absolutnie nie nosiłem etui, bo szkoda by mi było, zwłaszcza że to tak odcisków palców nie zbiera, nie ślizga się, nie wiem, czy się coś ściera, ale jest przyjemne, jest bardzo przyjemne w dotyku. Podoba mi się tak samo to, co Motka robi z tymi wyspami, że one są, ale ich nie ma, w sensie, że tutaj są takie oblane, a nie doklejone na siłę. No, tył jest dla mnie bombowy, boki są aluminiowe, także tutaj też jest plusik, żadne tworzywo, żadna sztuczyzna, przeszycia antenowe są. No i bardzo fajnie ten telefon leży w dłoni, dlatego że to wszystko tutaj z tyłu jest takie zakrzywione, sto dziewięćdziesiąt siedem gramów to waży. No, bardzo wygodny telefon, jeżeli chodzi o posługiwanie się i trzymanie w dłoni. Dużo też się dzieje tutaj, bo na przykład tu mamy tackę, przy czym, uwaga, to jest tacka na jedną kartę SIM, dawno oprócz pikseli, tak, bo piksele tak samo mają jeden SIM i eSIM, no i tutaj jest dokładnie tak samo. Jedną kartę SIM tutaj wrzucicie, a jak chcecie mieć dual SIM-a, to możecie, ale musi być to eSIM. Jest wejście U S B C, wszystko jest uszczelniane, to jest norma I P sześćdziesiąt osiem, także półtora metra w słodkiej wodzie do trzydziestu minut bez żadnego problemu i głośniki są dwa. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj i teraz zrobię to, czego mnóstwo osób nienawidzi i uważa, że to jest bez sensu. No i w zasadzie się zgadzam. I co z tego? Uwaga, puszczam muzykę.
Just a couple things. I'm good to you, honey.
Leave me, and I'll be sticking to you. I'm glued to you, honey. I'm
Lubię tą piosenkę o pszczółce. A dźwięk jest naprawdę bardzo fajny na głośnikach zewnętrznych, bez zniekształceń, z jakimś tam słyszalnym, jak dla mnie, basem, dosyć głęboki. Bardzo fajnie tak samo ten telefon gra na słuchawkach, także pod względem muzycznym miodzio, pierwsza klasa. Tutaj przyciski do włączania nie używacie, bo nie ma w zasadzie po co. Dwa do regulacji głośności. Tutaj nic i tutaj też nic. Tak jak mówiłem, <laughs> telefon doskonale leży w dłoni. Budowa jak dla mnie pierwsza klasa. Przód tutaj znowu będzie doskonale. Ekran OLEDowy z odświeżaniem stu czterdziestoczterohercowym, z jasnością maksymalną dwa tysiące pięćset nitów, niż, czyli z wyższą niż w tamtym tańszym modelu chyba o pięćset nitów. Doskonały, doskonały wyświetlacz. Jak komuś się nie będzie podobał, to dlatego, że ma boki zakrzywione. Mi to absolutnie nie przeszkadza, nie ma żadnej folii ochronnej tutaj naklejonej. To, co mi przeszkadza, to jest to, czyli o, Always on Display, które jest, ale znika. I tradycyjnie, jak to w motkach bywa, nie ma możliwości ustawienia na stałe. Szkoda, zobaczcie, jak wygląda odblokowanie twarzą. Doskonale, jak widzicie, działa dwuklik, czyli dwukrotne uderzenie w wyświetlacz, żeby zablokować i odblokować. No i jest też czytnik linii papilarnych, tutaj o, też bardzo szybki. On jest wysoko. To jest śmieszne, dlatego że teraz te telefony mamy różnie, mają umieszczone te czytniki. Jedne są tutaj, a niektóre są tutaj nisko. Wszystko jedno, tak naprawdę przyzwyczaicie się i do jednego, i do drugiego położenia. Także wyświetlacz super. I jeszcze pokażę, jak wyglądają ustawienia tradycyjnie wyświetlacza, bo czemu nie? O, zobaczcie, mamy tutaj zamiast diody powiadomień taką opcję, że się ekran nam podświetla, jak przychodzi jakieś powiadomienie. No i tutaj mamy ciemny motyw, jest mnóstwo ustawień kolorów, naturalne, promienne, żywe, tutaj, no także to jest w diabły. E, tutaj mamy tą częstotliwość odświeżania ekranu. Ja mam automat, możemy sześćdziesiąt, sto dwadzieścia albo sto czterdzieści cztery. No i to tak jest. Tutaj są światła na krawędziach. To też jest fajna opcja. O, jak przyjdzie nam też jakieś powiadomienie, to się podświetlają krawędzie, ale nie cały czas, tylko przez chwilę. I tak dalej, i tak dalej. Wygaszanie ekranu od razu sobie przestawimy na pięć minut, żeby nam nie przygasał. No, więc tak jak mówię, wyświetlacz, gdyby nie to Always on Display, nie miałbym żadnych zastrzeżeń. Działanie i oprogramowanie. Wkraczamy na lekko grząski temat, dlatego że zwolennicy cyferek i benchmarków będą mówić, że to nie jest flagowy smartfon, dlatego że nie ma flagowego procka. To, co tutaj mamy, to jest Snap osiem S Gen trzy, a nie osiem Gen trzy, czyli to jest słabsza wersja po prostu. W Antutu Benchmark to cudo uzyskuje, już pokazuję, O, milion czterysta osiemdziesiąt siedem tysięcy punktów. No i rzeczywiście do <laughs> czołówki, do Snapa osiem Gen trzy troszkę mu brakuje. Natomiast chodzi to świetnie. Optymalizacja w tym telefonie jest bardzo fajna. Nie zgłaszam tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń w kwestii działania do jakiejkolwiek czynności, tak? E, strony. Dobra, wczytamy sobie jakąś stronę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Nie wiem co. Włączmy sobie na przykład to. No, wszystko się wczytuje bardzo szybko. RAMu mamy szesnaście gigabajtów, możemy powiększyć o kolejne szesnaście, czyli trzydzieści dwa, w związku z czym naprawdę zakładki są trzymane w pamięci bardzo długo. Jak na telefon z Androidem to jest naprawdę pierwsza klasa, tak? Niektóre flagowce czyszczą pamięć szybciej, więc znowu nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń do tego. Chociaż tutaj, o, proszę bardzo, to Antutu Benchmark to akurat wczoraj robiłem, no to wczoraj, wczoraj nie, ale dzisiaj tutaj jesteśmy. No więc naprawdę pod tym względem żadnych zastrzeżeń nie zgłaszam. G P S działa doskonale, N F C działa doskonale, jakość rozmów głosowych jest świetna. Działanie jest moim zdaniem topowe, pomimo tego, że tak jak już mówiłem, ci miłośnicy benchmarków będą mówić, że to nie jest topowy procek. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, oprogramowanie. Tutaj znowu konkurencja ma, no niektóra tyle samo, ale niektóra dużo, dużo więcej, bo Samsungi, Pixele czy iPhony topowe, no to mają dłuższe wsparcie, tak? Tutaj mamy model trzy plus cztery. Taki sam, jeżeli dobrze pamiętam, jest w OnePlusie dwanaście. No i to jest jakiś tam porównywalny telefon do tego, chociaż tam jest właśnie ten mocniejszy procesor. Tam też jest wsparcie trzy plus cztery. No, a konkurencja ma dłużej. Chciałoby się, żeby ten telefon też miał dłuższe wsparcie, dlatego że no, on na pewno spokojnie podziała dłużej niż trzy lata na najwyższym poziomie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, kiedyś mówiło się o tym, że w Motce jest czysty Android. Trzeba już z tym skończyć. Ja powtarzam to po raz kolejny, dlatego że no tutaj dużo jest rzeczy. Są śmieciowe jakieś aplikacje zainstalowane, takie bez sensu, na przykład jakieś gry. No ale powiedzmy, że to możemy jeszcze odinstalować. Proszę bardzo, su i nie ma. Ale na przykład pogoda taka, która zawsze była po prostu Motorola, teraz okazuje się, że jest jakąś aplikacją firmy trzeciej, trzeciej One Weather.
No to też jakoś taki dziwny mam zgrzyt. No to jest coś, co mi się nie podoba. Natomiast oczywiście też jest cały tutaj zbiór wszystkich fajnych aplikacji Motorola, Family Space, Strefa Gier, zabezpieczenia, bardzo bezpieczny telefon Smart Connect, wyciszenie, no i tutaj mamy wszystko zebrane w jednym miejscu, mnóstwo możliwości personalizacji, czcionki, tapety, no pełno, pełno tego jest, są gesty, oczywiście są też nasze ulubione, czyli potrząśnięcie, żeby włączyć latarkę i tak dalej, i tak dalej. No tutaj, tutaj się w zasadzie nic nie zmienia, no ale tak jak mówię, o czystym Androidzie możemy raczej zapomnieć. Jedziemy dalej, zdjęcia, filmy. Tutaj mamy zestaw naprawdę bardzo fajny, który robi bardzo ładne zdjęcia. Zaraz zobaczycie, pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden sześć, czyli jasny obiektyw z laserowym autofokusem i z optyczną stabilizacją obrazu. To jest główny obiektyw. sześćdziesiąt cztery megapiksele z peryskopowym zoomem telefoto, trzykrotnym przybliżeniem optycznym, też z optyczną stabilizacją obrazu. pięćdziesięciomegapikselowy szeroki kąt, także tutaj też jakość jest doskonała, z autofokusem, czyli można strzelać zdjęcia makro i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. A z przodu znowu mamy pięćdziesiąt megapikseli i jasny obiektyw jeden dziewięć. Też bardzo ładne selfiaki, chociaż od razu pokażę Wam jedną śmieszną rzecz, jaką zauważyłem. Jak już jesteśmy przy tych selfiakach, przepraszam bardzo, e, no trudno, musicie się na mnie chwileczkę patrzeć, zobaczcie. Tutaj mamy o, e, szerszy i węższy i teraz tak, strzelam sobie zdjęcie szersze, ok, strzelam sobie przybliżenie, ok, no a teraz wchodzimy w galerię i oglądamy te zdjęcia. O, i to przybliżenie jest ok, natomiast to zdjęcie główne zawsze jest odwrócone w drugą stronę. Nie wiem dlaczego, jakiś błąd w oprogramowaniu. Widzicie, tutaj mam okno <laughs> z tej strony, tutaj mam okno z tej strony. No i w każdym selfiaku, jaki sobie robiłem w ten sposób, jak porównywałem te dwa zdjęcia, no to, no to taki błąd jest. Dziwny, prawda? O, tutaj tak samo, tu tak, a tu w drugą stronę. Ale to wracając do zdjęć, jakie one są. Co my tutaj mamy? Jest zwolnione tempo, jest tryb filmowy, bardzo fajnie, w cztery K we wszystkich obiektywach to też jest niezłe. No to tutaj mamy te zdjęcia z przybliżeniem trzykrotnym optycznym i jest tak samo pod paluchem sześciokrotne przybliżenie, które jest naprawdę bardzo fajnej jakości. Jestem zaskoczony, tutaj jest szeroki kąt, a tutaj od razu mamy pod paluchem zdjęcia makro, też bardzo fajne, tryb portretowy z tymi ogniskowymi dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt i osiemdziesiąt pięć. Fajnie to wszystko wychodzi. Zdjęcia nocne, Są ok, jest tryb profesjonalny, więcej mamy kolor spotowy, no i tak dalej, i tak dalej. Podwójny zapis, długi czas ekspozycji, podwójny zapis dla wideo, skaner, film poklatkowy, kolor spotowy dla wideo. No, można się tutaj pobawić, naprawdę zdjęciowo można się pobawić, natomiast jeżeli chodzi o jakość zdjęć, to jest dobrze. To jest dobrze, a nawet powiedziałbym, że bardzo dobrze. Sekundkę tutaj sobie wejdę off aparat, bo te zdjęcia są ładne, chociaż mają mocne kolory. Zaraz wszystko zobaczycie. Zobaczcie tutaj ta zieleń czasami, czasami, czasami jest mniej zielona, bardziej żółta. Mocna taka bardzo saturacja jest, ale w sumie naprawdę ładne zdjęcia i pod światło, i pod słońce. To przybliżenie też jest ok, trzy i sześć. Też całkiem, całkiem. Nie wiem, co to piwo tutaj robi. No to ja to, to już pokazywałem. No zobaczcie, tutaj też to przybliżenie. No to to jest jakość naprawdę w porządku. Przy ładnym świetle. Zdjęcia makro, proszę bardzo. Ładne, ładne. Tak jak nie jestem miłośnikiem, to tutaj z tym szerokim kątem się bawiłem i naprawdę bardzo przyjemne zdjęcia. Proszę bardzo, tutaj to sześciokrotne przybliżenie, nawet widać pana w oknie akademika. Także to też jest niezłe. Zdjęcia portretowe. No ładne, ładne jest to rozmycie tła. Przepraszam, ktoś dzwoni. Muszę wpuścić kuriera chyba. Już jestem, przepraszam, na czym to stanęło? Na rozmyciu tła i zdjęciach portretowych. No to naprawdę zobaczcie. Bardzo, bardzo ładnie. Bardzo przyjemnie to wygląda. Selfiaki są ok, ponieważ tutaj mamy tą pięćdziesięciomegapikselową matrycę, w związku z czym tutaj proszę bardzo, to już kolega może zasłonię, albo wszystko jedno, ale zobaczcie. No to jakość jest fajna, to troszeczkę z dalsza, to z bliższa. Ładnie. Ładnie to wygląda, bardzo mi się selfiaki podobają. E, rozmycie portretowe, ładne, dokładne. Zobaczcie, jak kot jest fajnie tutaj wycięty, nic tam prawie nie ma poobcinane, no może tutaj troszeczkę. Więc zdjęcia, ładne zdjęcia. Bardzo mi się zdjęcia podobają, może troszeczkę za mocne, ale ja nie narzekam. Proszę bardzo, to jeszcze raz selfiak. No naprawdę, selfiaki jedne z lepszych, jakie ostatnio widziałem. O sześciokrotnym przybliżeniu już mówiłem, trzykrotnym tak samo. Tryb nocny, no delikatny, powiedzmy, że delikatny, tutaj zwykły, tutaj nocny. Takiej wielkiej różnicy pomiędzy jednym a drugim nie zauważam. Filmy, tak jak już mówiłem, w cztery K i mi się podobają, tak? Jak dla mnie są w porządku, także już nie gadam, oglądajcie.
jeden, dwa, trzy, witam. To jest wideo nagrywane w rozdzielczości cztery K i w tym momencie jesteśmy na szerokim kącie. Proszę bardzo, można przechodzić na główny obiektyw, na trzykrotne przybliżenie i jeszcze mamy sześciokrotne przybliżenie. Zawsze mnie fascynuje ta kamienica. Ciekawy jestem, ile kosztuje <laughs> tutaj mieszkanie. No a generalnie tanio pewnie nie jest. Jest za to ślicznie, ładnie, cicho i spokojnie. Dzień dobry, a to kamerka do selfie i tutaj też można nagrać wideo w cztery K. Więc pod względem rozdzielczości, bo jakości to nie wiem, bo jeszcze nie widzę. Natomiast pod tym względem technicznym, no to absolutnie nie można temu telefonowi nic, nic zarzucić.
Kłaniam się nisko i znikam.
jeden, dwa, trzy, a tutaj jeszcze dla porównania film Full H D już nie na rowerze, tylko idę na nogach, więc możecie zobaczyć, jak wygląda stabilizacja. W takiej sytuacji też możemy przechodzić pomiędzy obiektywami. Szeroki kąt, zwykły, trzykrotne przybliżenie i sześciokrotne.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, więc można by się krzywić, że troszeczkę mało, że pięć tysięcy jest dzisiaj standardem. Nie wiem, jak Motka to robi, ale to jest kolejny telefon Motki, w którym troszeczkę mniejsza bateria działa tak samo albo lepiej jak większa bateria u konkurencji, dlatego że mi z pięć G te cztery tysiące pięćset miliamperogodzin starczało na cały bardzo intensywny dzień albo półtora dnia, a jak sobie wyłączyłem pięć G, bo sobie wyłączam, bo nie wiem, po cholerę mi to pięć G, cztery G doskonale tak samo działa, to półtora do dwóch dni. Więc bez, bez najmniejszych zastrzeżeń, bardzo szybkie ładowanie, sto dwadzieścia pięć watów, to jest kilkanaście minut, no do dwudziestu minut i już jesteście naładowani do pełna. Jest ładowanie bezprzewodowe, pięćdziesięciowatowe, więc bardzo fajnie. I jest tak samo ładowanie zwrotne, bezprzewodowe, czyli na przykład kładziecie tutaj słuchawki i sobie ładujecie słuchawki, etui od słuchawek, jak wam się rozładowało. Także bateria, chociaż na papierze mała, no to moim zdaniem bardzo dobra. Czyli, co ja sobie sądzę o tym telefonie? Bardzo fajny telefon, tylko troszeczkę za wysoka cena, dlatego że w tym przedziale mamy bardzo, bardzo mocną konkurencję. Jest OnePlus dwanaście, który jest tańszy, a jest doskonałym telefonem z mocniejszym prockiem. Jest Galaxy S dwadzieścia trzy Plus zeszłoroczny, ale z bardzo długim wsparciem, kosztuje mniej więcej tyle samo. Jest Pixel osiem Pro, który jest nawet tańszy. Jest Honor Magic pięć Pro, który też jest tańszy, szóstka w tym momencie kosztuje troszeczkę więcej. No więc konkurencja w tym segmencie jest bardzo, bardzo mocna. To jest bardzo fajny telefon. Moim zdaniem, jeżeli on będzie tańszy, czyli w tym momencie przy tym odkupie, no to jak wartość tego telefonu wyjdzie Wam trzy i pół tysiąca, no to to jest dobry deal i myślę, że za mniej więcej takie pieniądze kupienie tego telefonu będzie, nie będzie zmarnowaniem pieniędzy, tylko będzie dobrym wydaniem swoich pieniędzy. O, i to by było na tyle. Trochę zamieszałem na koniec, ale mniej więcej wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona już niedługo. Na razie, hej, cześć!